Już?
No te.
No, witamy w vlogu.
No, odsuń się.
Po...
Patrz, patrz. No, no po miesiącu. Albo dwóch. No odsuń się, bo trzeba to pokazać.
No.
O, w środku jest komin.
No. Ty też masz komin.
Każdy ma komin.
Z tyłu.
Patrz, no odejdź, odejdź.
Po pandemii dopadła nas zaraza.
Może nie zaraza, dobra.
No, ale jakoś my to przejechali.
O! Re reklama dla Dino, kurde.
Co?
Reklama dla Dino.
Jaka reklama?
No tu leżała ta, nie?
A tam. Taka ta reklama.
No i, no i co robimy? O, pociąg jedzie.
Będziemy kończyć? Nie w końcu, bo miało być wędzenie.
Czekaj, bo to nie ten, bo to teraz pociąg jedzie, to nie będzie słychać.
Czego?
Nie będzie słychać. No. Widzisz? Widzicie? Dokopaliśmy się przez dziurkę. Widać coś?
Dokopaliśmy się, tak.
No.
Do przewodu.
Widać coś? A, nic nie widać.
Wszystko przesklepszone.
A subskrybujcie kanał.
Spróbują, tylko
No może nie wszyscy.
właśnie.
Ale generalnie tu już jest takie coś. sto subskrypcji do końca. Do jedenastego kwietnia. O. Patrzcie, idzie kabelek.
Gdzie? Widzisz go?
Widzę. Tylko że jeszcze wepchnij go.
Wepchnij go.
<laughs>
To wchodzi tam coś, czy nie?
No wchodzi, wchodzi.
Nie, wychodzi tam do tej dziury?
Nie, jeszcze nie wychodzi.
To jak, wchodzi czy nie wychodzi?
Wchodzi, tylko że jeszcze nie do końca.
Ale jest tam.
Jest.
Wpasowany w ten otwór?
No.
Jest?
Jeszcze nie. Tu nawet już trochę rdzy. No trochę już ta wędzarnia stoi. Trochę tylko, nie? O. Tu wszystkie inne są dobre. Chyba. Idzie!
A?
Idzie! To się nagrywa! To się kameruje!
To włóż tego kabla tam z powrotem.
Jezu.
Lecimy się.
No.
O, a to tak wygląda. O, a tu następna dziurka. Tylko nie pokazuj się w niej.
Co?
Mówię, że się w dziurze nie pokazuj.
I jedziemy. Ciągnij kabla.
Ciągnę.
Ciągnij, ciągnij.
Ciągnę.
Jedziemy, jedziemy.
Jezu, wszystko żeś zrzucił, kuźnie.
Co ci szybko zwróciłem? Nie umiesz puścić kabla?
Umiem. Mam kabla.
<laughs> Tego małego czy tego dużego? I białego.
Obydwa są duże.
<laughs> Chciał.
Dobra. No dobra, e, już, starczy.
No, zaczyna się.
Co się zaczyna?
Końcówkę tego wędzarni, bo
Trochę już tak. O, a tu takie przyrządy.
ta tam, to tam tu nie patrz.
Dobra, mów. O ty.
Tutaj jest grzałka już zamontowana, podłączona.
No. A w ogóle tylko pięć subów brakuje do stówy.
No to też, ale w sobotę, wielką sobotę, mamy zamiar tu uwędzić dwie szynki i trochę kiełbaski i kuraka.
I chleb. I chleb.
Kuraka.
I chleb.
No, bo nie mieliśmy, jakoś nam nie szło od tamtej pory, co robiliśmy tu wędzarnię.
No, no takie rodzinne sprawy.
No, to tam trochę komuś się umarło. Tu ostatnio ta, ostatnio ta covidowa menda do nas zawitała.
No.
<laughs> Mieliśmy trochę kwarantanny.
No trochę. Trochę się działo.
Trochę się działo. Ale teraz będzie to może trochę lepiej. No, nie skończymy całkiem, tylko chcemy ją, żeby do soboty działała, nie? Także
No, czekajcie na wielki odpalenie.
strzał, no w sobotę bo pokażemy, no jak będziemy wędzić, nie? Bo ta...
Ty, kot się liże.
Co?
Kot się liże.
Jezus Maria, chodź się liże, tak?
Dobra, no mów. Mów.
Żal ci? Sam się polisz.
<laughs> Mów.
No i ten. No to pokażemy w sobotę, jak już będziemy wędzić szynki, nie? Bo nie będziemy pokazywać jak tam tego, bo to są zapeklowane szybko na, na tydzień, nie wiem czy jak to wyjdą, ale będzie dobrze. Jeszcze będzie zaraz ten, jak to się mówi? Łącznik, będzie regulator, pompka,
I wyłącz. Włącznik, wyłącznik.
no i do prądu i...
Kurde, ale wieje.
Ale masz...
Tak.
No.
No.
No i na tyle na razie, no i jak tego, to w sobotę się widzimy, no.
Widzimy się. No, nara. Jara się. Nie no, dobra, no. Działa chyba.
Działa. Grzałka działa w środku.
A otwórz to.
Podłączyliśmy.
A otwórz to.
No dobra. No, no i co chcę zobaczyć?
Patrzcie, czujcie ciepło.
<laughs> Cieplutko jest.
No ciepło jest. Czyli pięćdziesiąt stopni.
No i się trochę wygrzeje. pięćdziesiąt trzy, a spada, bo otwarłeś, nie? Tam jest sonda do góry. Pokazuje, ile jest.
No, jest.
No. Dzisiaj trochę pochodzi.
No i trzeba się pożegnać.
Się wygrzeje.
No.
A w sobotę pokażemy, jak już będziemy wędzić.
No.
Jeszcze tu muszę zrobić poprzeczki takie na, na, na ten, na, na kije, żeby było na czym wieszać, nie?
No.
Dobra. Na razie. I dobijcie nam do stówki.
Do soboty.
<laughs> No, subskrypcję.
No.
Dobrze, nara.